Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy niektóre codzienne przedmioty w Twoim domu mogą stanowić zagrożenie dla Twojego zdrowia? Wiele rzeczy, których używamy na co dzień bez zastanowienia, może zawierać ukryte toksyny i zarazki. W tym filmie pokażę Ci osiem domowych przedmiotów, które mogą zaszkodzić Twojemu zdrowiu, jeśli nie będą odpowiednio użytkowane. Wiele osób uważa, że ich dom jest bezpiecznym i chronionym miejscem, ale nie zdaje sobie sprawy, że nieświadomie narażają się na kontakt z niebezpiecznymi substancjami, które są powiązane z nowotworami, zaburzeniami hormonalnymi, problemami z oddychaniem i innymi zagrożeniami dla zdrowia. Zwróć uwagę, aby odkryć ukryte niebezpieczeństwa, które mogą znajdować się tuż przed Twoimi oczami. Przygotuj się, by spojrzeć na codzienne produkty z nowej perspektywy. Zacznijmy od czegoś, co wydaje się nieszkodliwe – świece zapachowe. Wszyscy kochają przytulną atmosferę i piękne aromaty, które te świece wprowadzają, prawda? Jednak za tymi przyjemnymi zapachami mogą kryć się niepokojące substancje chemiczne. Wiele świec zapachowych zawiera składniki, takie jak limonen i ftalany. Limonen ma cudowny cytrusowy zapach i jest obecny w wielu perfumowanych produktach, w tym świecach. Chociaż może się wydawać nieszkodliwy, limonen, uwalniany do powietrza, może przekształcić się w formaldehyd, substancję znaną z wywoływania raka u ludzi. Narażenie na formaldehyd wiąże się z różnymi problemami zdrowotnymi, takimi jak stany zapalne, toksyczność wątroby oraz zwiększone ryzyko raka płuc i piersi. Ponadto kobiety w ciąży i ich dzieci mogą odczuwać negatywne skutki kontaktu z tą substancją. Ftalany, obecne w świecach zapachowych, pomagają przedłużyć aromat. Jednak odkryto, że są one disruptorami endokrynologicznymi. Nadmierne narażenie może powodować zaburzenia hormonalne, zwiększać ryzyko raka wątroby oraz prowadzić do potencjalnych komplikacji u kobiet w ciąży i ich dzieci. Substancje te mogą również zaburzać rozwój mózgu, przyczyniając się do problemów takich jak A D H D, zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi i pogarszać problemy behawioralne u dzieci. Wygląda na to, że te świece zapachowe nie są tak nieszkodliwe, jak się wydaje. Jednak świece nie są jedynymi, które uwalniają szkodliwe substancje. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem odkryła, że dziewięćdziesiąt jeden procent powszechnych produktów domowych uwalnia formaldehyd. Dlatego ważne jest, aby unikać palenia świec w domu lub sypialni, ponieważ może to zwiększyć poziom tlenku węgla, powodując takie objawy, jak zawroty głowy, bóle głowy i nudności, które należy traktować poważnie. Zaleca się stosowanie perfumowanych produktów z umiarem i zapewnienie dobrej wentylacji, otwierając okna zamiast polegania wyłącznie na świecach w celu eliminowania zapachów. Zdecydowanie odradza się używanie świec w sypialni. Odkryj świat nawilżaczy powietrza.
Oto kolejny niespodziewany produkt, nawilżacze powietrza.
Wiele osób używa tych urządzeń w domu, aby nawilżyć suche powietrze zimą, ale pozory mogą mylić. Warto to przemyśleć.
Badanie, które analizowało poziomy bakterii w zbiornikach na wodę nawilżaczy powietrza na przestrzeni czasu, wykazało, że po dwunastu godzinach zarówno woda oczyszczona, jak i woda z kranu miały porównywalne ilości mikroorganizmów. Wbrew oczekiwaniom naukowców obecność chloru w wodzie z kranu nieskutecznie zabijała zarazków, ani nie hamowała wzrostu bakterii. Według ekspertów nawilżacze powietrza sprzyjają rozwojowi bakterii z powodu długotrwałego przechowywania wody, niezależnie od jej źródła. Jeśli zbiorniki nie są odpowiednio utrzymywane, mogą rozwijać się szkodliwe bakterie, takie jak Pseudomonas aeruginosa, Legionella i Streptococcus pneumoniae. Bakterie te mogą powodować poważne komplikacje zdrowotne, takie jak zapalenie płuc, choroby układu oddechowego, sepsa i inne powiązane dolegliwości. Ważne jest, aby regularnie czyścić zbiornik na wodę w nawilżaczu co trzy lub cztery dni, aby uniknąć gromadzenia się szkodliwych bakterii. Pamiętaj, aby pozostawić urządzenie otwarte i suche, gdy nie jest używane. Jeśli podoba Ci się film i uważasz, że informacje są przydatne, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Twoje wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli nadal tworzyć wartościowe treści. Skomentuj poniżej i podziel się swoimi doświadczeniami lub pytaniami. Chcemy usłyszeć, co myślisz. Aby nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Razem będziemy dalej odkrywać i uczyć się o ważnych tematach. Czy wiesz, że ubrania prane chemicznie mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia? Ważne jest, aby być świadomym potencjalnych zagrożeń związanych z tymi codziennymi przedmiotami. Usługi pralni chemicznej mogą być wygodne dla delikatnych ubrań, ale warto zwracać uwagę na potencjalnie szkodliwe chemikalia, których używają. Pralnie chemiczne często korzystają z silnych rozpuszczalników, takich jak perchloretylen lub perk, aby skutecznie usuwać trudne plamy. Jednak perk jest powszechnie uznawany za substancję rakotwórczą. Ciągła ekspozycja na niektóre substancje może stanowić zagrożenie dla naszego zdrowia, jak ostrzega Administracja Bezpieczeństwa i Higieny Pracy, O S H A. Te substancje mogą przenikać do naszego organizmu przez skórę lub drogą wziewną, co może prowadzić do rozwoju chorób. Badania wskazują, że długotrwała ekspozycja na perk może zwiększać ryzyko rozwoju niektórych rodzajów raka, takich jak rak przełyku, macicy i pęcherza moczowego. Wdychanie oparów może powodować objawy takie jak zawroty głowy, podrażnienie nosa i gardła, problemy z pamięcią oraz wysypki skórne. Pralnie chemiczne zazwyczaj używają plastiku, aby chronić ubrania, zanim te całkowicie wyschną, co oszczędza czas. Czy wiesz, że szkodliwe opary mogą zostać uwięzione w tym plastiku, stanowiąc zagrożenie dla Twojego zdrowia, gdy otwierasz swoją szafę? Benzen, lotny związek organiczny, jest również używany jako rozpuszczalnik i niestety jest powiązany z rakiem. Przed włożeniem ubrań wypranych chemicznie do szafy, zaleca się usunięcie plastiku, który je pokrywa, i pozostawienie ich na trzy do czterech godzin, aby się wywietrzyły.
Upewnij się także, że dobrze je wytrząsasz i przechowujesz w chłodnym, zacienionym miejscu, aby uniknąć intensyfikacji oparów. Peregani drukowane na papierze termicznym. Na koniec mamy peregani termiczne, które prawdopodobnie znajdziesz w swoim portfelu lub torbie. Na pierwszy rzut oka te papierowe peregani mogą wydawać się nieszkodliwe, ale technologia ich druku jest zaskakująco niebezpieczna dla zdrowia. Papier termiczny jest pokryty specjalnymi chemikaliami, które reagują na ciepło, co umożliwia drukowanie bez atramentu. B P A, bisfenol A, jest najczęściej stosowaną substancją chemiczną. B P A jest powszechnie znany jako dysruptor endokrynologiczny i może być wchłaniany przez skórę. Badania wykazały, że długotrwałe narażenie na B P A może znacząco obniżyć poziom męskich hormonów płciowych, takich jak testosteron, co prowadzi do zaburzeń erekcji i zmniejszenia libido u mężczyzn. Ponadto może powodować problemy, takie jak przedwczesne dojrzewanie i wady wrodzone u kobiet. Narażenie na B P A jest również związane z różnymi problemami zdrowotnymi, w tym z rakiem macicy i piersi, cukrzycą, otyłością i egzemą. Ważne jest, aby ostrożnie obchodzić się z paragonami, ponieważ B P A może być łatwiej wchłaniany przez skórę w kontakcie z olejem niż z wodą. Czy wiedziałeś, że nakładając balsam na ręce, a następnie dotykając paragonu, twoje ciało może wchłonąć znaczne ilości B P A? Badania pokazują, że nawet krótki, dwusekundowy kontakt z paragonem może spowodować znaczny wzrost wchłaniania B P A, przekraczając bezpieczny limit prawie osiemdziesięciokrotnie. Wyniki te ujawniają alarmujące poziomy toksyczności obecne w papierze termicznym. Najlepiej nie przechowywać paragonów w portfelu lub torbie. Jeśli często masz kontakt z paragonami w pracy, zaleca się noszenie rękawiczek, aby zapewnić sobie ochronę. Odkrywając świat mydeł antybakteryjnych. Możesz myśleć, że mydła antybakteryjne oferują większe bezpieczeństwo i promują lepsze zdrowie, ale ważne jest, aby być świadomym potencjalnych zagrożeń związanych z tymi produktami. Triklosan, aktywny składnik, jest powiązany z zaburzeniami hormonalnymi w tarczycy, opornością na antybiotyki oraz obniżoną funkcją układu odpornościowego. Ponadto badania laboratoryjne potwierdziły, że może działać jako dysruptor endokrynologiczny. Triklosan może reagować z chlorem w wodzie z kranu, co prowadzi do powstania gazu chloroformowego. Narażenie na ten szkodliwy produkt uboczny może powodować różne problemy zdrowotne, w tym depresję, problemy z wątrobą oraz raka. W dwa tysiące szesnastym roku F D A podjęła działania zakaz triklosanu i innych osiemnastu substancji chemicznych w mydłach. Decyzja ta została podjęta, ponieważ producenci nie byli w stanie wykazać bezpieczeństwa i skuteczności tych produktów.
Ważne jest, aby dokładnie sprawdzać listę składników swojego mydła i przestać używać jakichkolwiek produktów zawierających triklosan. Zamiast tego wybieraj wodę i zwykłe mydło, które są skuteczne w zabijaniu zarazków, jeśli są prawidłowo używane. Jeśli chcesz zwiększyć działanie antybakteryjne, zdecyduj się na mydła zawierające kwas benzoesowy, który jest bezpieczniejszy. Odkryj cuda patelni nieprzywierających. Teraz porozmawiajmy o potencjalnym zagrożeniu, które może znajdować się w Twojej kuchni. Patelnie nieprzywierające. Chociaż te patelnie są wygodne, z czasem powierzchnia nieprzywierająca może się pogarszać i uwalniać szkodliwe opary. Materiał ten nazywa się P F O A, substancją klasyfikowaną jako prawdopodobnie rakotwórczą przez Międzynarodową Agencję Badań nad Rakiem. Przegrzanie powłok nieprzywierających może uwalniać cząsteczki, które mogą być spożywane razem z jedzeniem. P F O A pozostaje w organizmie przez długi czas ze względu na swoją stabilność chemiczną i został wykryty we krwi prawie wszystkich badanych Amerykanów.
Badania I P F O A.
Badania wiążą wysokie poziomy P F O A z podwyższonym poziomem cholesterolu, większą podatnością na problemy z tarczycą oraz możliwymi opóźnieniami w dojrzewaniu. Ponadto w testach na zwierzętach związek ten powodował wady wrodzone i nowotwory. Aby być bezpiecznym, rozważ wymianę starych patelni nieprzywierających, które się łuszczą, na naczynia ceramiczne lub ze stali nierdzewnej. Dbaj o powierzchnie nieprzywierające, unikając wysokich temperatur, używając przyborów, które ich nie zarysują, oraz wybierając delikatne metody czyszczenia. Odkryj zagrożenia związane z odświeżaczami powietrza. Odświeżacze powietrza, które wydają się nieszkodliwe do utrzymania przyjemnego zapachu w domu, mogą być niebezpieczne. Większość z nich zawiera ftalany, które są szkodliwymi disruptorami endokrynologicznymi, podobnymi do tych, które znajdują się w świecach zapachowych. Te cząsteczki mogą pozostawać w powietrzu przez długi czas, a częsta ekspozycja na odświeżacze powietrza może znacząco zwiększyć poziom ftalanów w moczu, co jest niepokojące. Kontakt ten został powiązany z problemami z płodnością, zaburzeniami neurologicznymi i trudnościami w nauce u dzieci, astmą, cukrzycą i rakiem piersi. Zamiast używać odświeżaczy powietrza, spróbuj otworzyć okna i naturalnie wentylować pomieszczenia. Rośliny takie jak orchide, aloes i bluszcz angielski pomagają oczyszczać powietrze bez użycia chemikaliów. Nie zapomnij o odkurzaniu, ścieraniu kurzu i wybieraniu ekologicznych środków czystości, takich jak ocet i soda oczyszczona, aby pozbyć się niechcianych zapachów. Zagrożenia związane z pojemnikami plastikowymi na żywność. Pojemniki plastikowe są praktyczne do przechowywania resztek i transportowania żywności, ale nie są tak bezpieczne, jak się wydają. Nawet plastik oznaczony jako wolny od B P A może uwalniać chemikalia, które naśladują estrogen. Badanie Endocrine Society wykazało, że powszechne konserwanty żywności, takie jak propyloparaben, mogą aktywować geny związane z wzrostem guzów raka piersi. Dodatki plastikowe, takie jak ftalany i bisfenole, mogą przenikać do żywności i napojów, szczególnie gdy są podgrzewane w mikrofalówce, przyspieszając ten proces. Z biegiem czasu te chemikalia mogą się gromadzić w organizmie, zakłócając normalne funkcjonowanie hormonów. Aby zredukować te ryzyka, rozważ zastąpienie pojemników plastikowych szkłem lub stalą nierdzewną i unikaj podgrzewania żywności w plastiku, zwłaszcza jeśli jest tłusta lub kwaśna. Podstawowe środki ostrożności na co dzień. Z odrobiną uwagi i inteligentnymi praktykami możesz znacząco zmniejszyć ryzyko związane z toksynami i bakteriami w domu. Oceniaj przedmioty, które używasz na co dzień i zastępuj te, które mogą powodować problemy. Ostrożnie obchodź się z plastikami i paragonami. Regularnie wietrz pomieszczenia i stosuj bardziej ekologiczne praktyki czyszczenia i pielęgnacji. Podejmuj kroki, aby utrzymać swój dom w bezpieczeństwie i zdrowiu, zawsze priorytetowo traktując swoje dobre samopoczucie. Jeśli ten film skłonił Cię do myślenia, podziel się nim. Mam nadzieję, że zainspiruje Cię do wprowadzenia pozytywnych zmian i życia z większą uwagą. Podziel się swoją opinią w komentarzach. Który codzienny produkt najbardziej Cię niepokoi? Pamiętaj, aby zawsze stawiać na pierwszym miejscu swoje zdrowie.